Siemaneczko, piękna niewiasto, przystojny kawalerze, zapraszam Cię serdecznie w świat kolorowych alkoholi, rzemieślniczych syropów i niesamowitych kompozycji koktajlowych, którymi będziesz zaskakiwać swoich znajomych na imprezie w domu. Masz dość nudnych imprez, słabych drinków i bałaganów w kuchni? Poznaj domowego barmana. Jedyne takie szkolenie w Polsce, które nauczy Cię robić genialne koktajle w domowych warunkach. I to bez potrzeby posiadania profesjonalnego sprzętu. Nazywam się Hans, jestem dwukrotnym mistrzem świata barmanów. Stworzyłem to szkolenie, żeby każdy, nawet bez doświadczenia, mógł przygotować zachwycające drinki we własnym domu. Bez shakerów, bez stresu i bez sprzętu barmańskiego. W 7 konkretnych lekcjach pokażę Ci, jak robić własne syropy i przetwory, jak tworzyć autorskie receptury, jak dekorować koktajle, by wyglądały jak z najlepszych koktajl barów, jak zorganizować w domu stanowisko, przy którym goście sami będą robić sobie drinki, jak wybierać alkohole, które naprawdę mają znaczenie, jak przygotowywać najbardziej znane drinki świata z użyciem zwykłego słoika. Tak, dobrze słyszysz. Cały koncept opiera się na robieniu drinków w słoiku. Nalewasz, wstrząsasz, pijesz i bawisz się w najlepsze. Bez brudzenia stołu, bez zbędnych narzędzi, bez czekania. To więcej niż szkolenie. To nowy sposób na imprezy i styl życia, który pokochają twoi znajomi.